Jako uczniowie drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Stanisława Wyspiańskiego w Kwidzynie, w ramach obchodów sto pięćdziesiątej drugiej rocznicy urodzin naszego patrona, pragniemy uczcić pamięć o wielkim artyście i przyłączyć się do akcji organizowanej przez Muzeum Krakowa. Oto nasza interpretacja wiersza Wyspiańskiego pod tytułem O, kocham Kraków.
Stanisław Wyspiański, O kocham Kraków.
O, kocham Kraków! O, kocham Kraków, bo nie od kamieni przykrości doznał, lecz od żywych ludzi.
Nie zachwieje się we mnie duch, ani nie zmieni, ani się zapał we mnie nie ostudzi.
To bowiem z wiary jest, co mi rumieni różanym świtem myśl i co mnie budzi. Im częściej na mnie kamieniem rzucicie, sami złożycie stos. Stanę na szczycie. Dzieło Wyspiańskiego można interpretować na wiele sposobów. Przedstawiamy więc również koncepcję wizualną w wykonaniu Julii Banach do akompaniamentu autorstwa Agaty Śliwińskiej. Inspirujące są także inne dzieła artysty. Zapraszamy więc do odsłuchania utworów autorstwa Agaty Śliwińskiej i Marcina Sawickiego, powstałego na podstawie dzieła Wyspiańskiego pod tytułem I ciągle widzę ich twarze w wykonaniu Agaty.
I ciągle widzę ich twarze, ustawnie w oczy ich patrzę. Ich nie ma, myślę, marzę. Widzę ich w duszy teatrze. Ich sztuka jest moją sztuką. Melodię słyszę chóralną, jak rosną w burzę nawalną. W gromy i wichry się zbroją. Teatr mój widzę ogromny, wielkie powietrzne przestrzenie. Ludzie je pełnią i cienie. Ja jestem grze ich przytomna. Grają tragedię mąk duszy w tragicznym teatru skłonie. Żar święty w trójnogach płonie i flet zawodzi pastuszy. Ja słucham, słucham i patrzę, poznaję znane mi twarze. Ich nie ma, myślę, marzę, widzę ich w duszy teatrze. Teatr mój widzę ogromny, wielkie powietrzne przestrzenie. Ludzie je pełnią i cienie. Ja jestem grze ich przytomna. Teatr mój widzę ogromny, wielkie powietrzne przestrzenie. Ludzie je pełnią i cienie. Ja jestem.